Witam telewizję HTV. Jesteśmy po meczu z Spójnią Osiek Zimnodół. Naszym gościem jest Krzysztof Świątek. Witamy.
Witam.
Krzysztofie, na początek gratulujemy awansu.
Dziękuję bardzo. Bardzo się cieszymy, że możemy awansować ligę wyżej i zrobić kolejny krok do tego, żeby Hutnik wrócił na swoje miejsce.
Wygraliście 7-0. Trudny mecz, łatwy mecz.
Na początku było dosyć ciężko, bo przeciwnicy wyszli do nas wysoko, jednak z biegiem czasu zagoniliśmy ich trochę grając piłką i było zdecydowanie łatwiej. Później czerwona kartka już nam ułatwiła mecz, no i skończyło się tyle, ile się skończyło. Bardzo się cieszymy z tego.
Twoje dwie bramki, w tym jedna z rzutu karnego. Ciężko było? Stres?
Nie, no myślę, że to rzut karny był na 3-0, więc nie było aż tak dużego stresu. No wiadomo, że chciałem strzelić tego karnego, żeby już ułożyć mecz do końca.
Jest to historyczna chwila, niewątpliwie. Wszyscy się cieszą. Powiedz mi twoje uczucia, co teraz czujesz, o czym myślisz?
Znaczy, o czym myślę? Na pewno bardzo się cieszę, że zapewniliśmy sobie awans, że już mamy spokój, bo jednak rundę nie zaczęliśmy tak, jakbyśmy tego chcieli, ale z biegiem czasu rozkręcaliśmy się i graliśmy coraz lepiej. No i teraz trzy kolejki przed końcem mamy awans, ale nie chcemy spocząć na laurach i chcemy wygrać wszystkie mecze do końca.
Twoje słowa do kibiców, którzy cały czas są z wami.
Bardzo dziękuję za doping i myślę, że w imieniu całej drużyny.
Dziękuję ci bardzo, życzymy oczywiście dalszych sukcesów, dalszych awansów, no i będziemy śledzić dalej i tą kolejkę, i kolejne. Dziękuję ci bardzo. Dziękuję bardzo dla telewizji HTV, Małgorzata Wąsik.